Okej.
Już mam dość, stary, tego przy... podszywania się tutaj. Mam dość tej mieściny.
Ta. Powiem ci, że ja się siedzę teraz w centrum miasta, pracowałem chwilę na wędce, a teraz, powiem ci tak, skaczę z kwiatka na kwiatek. Trochę tutaj na sadzie, żeby ziarno zbierać, teraz na taksówce, ale klientów jest mało, ludzi na mieście, kurwa, wszędzie gdzieś wyjechali na te wakacje. W październiku dopiero chyba wrócą studenty.
Bo dawno mnie tam nie było. Pewnie się dużo pozmieniało, co?
Ta. Się dużo pozmieniało, trochę się pozmieniało. Na pewno z robotą, z robotą jest gorzej, o wiele gorzej płacą.
O, zapowiada się na to, że też będę musiał czegoś złapać.
Tego siwego widziałem, oko ma zaklejone, ktoś mu wydłubał na celi, awantura była jakaś.
On też trafi do kicia?
Tak, on siedział gdzie indziej i ten, mało lata u Diego, pamiętasz tego gnoja?
Jakub Ker przesyła pięć złotych. No i chuj
Pamiętam, no, kto pamięta.
Też tu lata.
namówiłeś powodzonka na
Widziałeś się z nim?
Ta, ta, lata po mieście gdzieś tutaj. Latałem z nim na, na sadzie chwilę i ogarnęliśmy dwóch takich niedojebów, którzy mogą zrobić napad. Że są nieświadomi, tacy niepoczytalni, to ci powiem potem, musiałbyś ich zobaczyć.
Nie dojebów, co mogą zrobić napad.
Tak, tak, podstawieni będą i będziemy nimi kierować.
Co masz na myśli? <laughs> Co to, to jakaś gra? Kurwa, czy co?
Tak.
Ale co?
Ty, to gdzie jedziemy?
Eee, słuchaj, czekaj. Jest, taki, jest taka sprawa, że psiarnia zajęła wszystkie moje dziuple, ale nie zajęli jednej. O tej im nie powiedziałem, a tam trzymam swój motor, który przytrzymałem.
O, gdzie on jest?
Zaraz ci podaj telefon, pokażę ci.
Trzymaj.
On jest gdzieś w okolicach stawy opuszczonego lotniska tam. O ile tam dalej będzie.
Dobra.
Przykryłem go pokrowcem, więc możliwe, że dalej tam będzie. Wszystko przejęli, wszystko, cały mój dorobek, wszystko co miałem. Wzięli i mnie wjebali do klaty. Ale to czekaj, czekaj, mówisz, że na sadzie, a taksówką po mnie przyjechałeś?
Tak, no i zmieniłem taksówę robotę, ale mówię, no nie ma klientów, nie wiem, czy nie wracać na sad. Kupiłem taksówkę za cztery koła, ale mówię ci, no nie ma nic, dwa kursy może zrobiłem, tak to nie ma każdy wyjebane.
No.
Nie ma ludzi, nic za nic.
Dobra, to jest gdzieś tutaj. O, ten, ten magazyn po lewej. Po prawej, znaczy, tu po prawej. Czekaj, gdzie on jest? Tutaj się wjeżdża, tam do środka, musisz wjechać do środka dalej.
Okej.
Dobra, gdzieś tu powinien. Zostawiłem go tutaj. Właśnie tak. Dawno się nie widzieliśmy, co? <laughs>
Wow, tu go przykietrałeś. Nie bałeś się?
Tak.
Ile takie kosztuje?
Ja wtedy, ho, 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 temu, kopę lat temu dałem szesnaście koła za niego.
A, szesnaście koła, dużo pieniędzy.
Wow, odpalił.
Wow, nieźle.
Zakurzony cały. Jak stąd wyjechać?
A czyj to w ogóle jest hangar? Świetna miejscówka. Ups.
Nie wiem, czy to jest hangar, jest opuszczony.
Dobra, dawaj do miasta, będę jechał za tobą.
Dobra.
Yy, no to co, może na główny parking?
Dobra.
Ogień.
Jadę za tobą, albo jedź.
Do zobaczenia w mieście.
<laughs> Nie no, no, no dobra.
<laughs> A, nie jechał szybko.
<laughs>
No siema.
O, Logan!
Ty gadałeś z tymi zjebami?
No, c- czekaj, bo jeżdżę i szukam jeszcze tego najebanego Benjamina Siwego i Jaguara.
A. Dobra, słuchaj, bo ja spotkałem Ediego, od ciotki właśnie wraca do miasta i jedziemy na główny parking, no.
Co? O kurwa, muszę się z nim zobaczyć.
To dawaj na główny parking, zaraz tam będziemy. Tylko tych zjebów trzeba trzymać z daleka.
A, wiem, żeby Eddie ich nie zobaczył.
Znaczy nie, no Eddie wie o nich, tylko po prostu, żeby nie mieszać tego wszystkiego. Oni stoją oddzielnie, żołnierze mają swoją kwaterę, dowództwo ma swoją.
A, no dobra.
Na główny się widzimy.
A.
Kurwa jebana latarnia. Jakaś awantura jest. Ty, kogoś gonią.
To was po...
D- d- Dobra.
Siema.
Gdzie Eddie?
Na motorze, nie wiem czy kogo nie gonią teraz.
Siemka!
Nie, gonią, gonią t- tego, Jaguara.
Właśnie byłem u gościu na motorze.
A, to może za ten czas zrobimy kasetkę, skoro go gonią.
<laughs> No tak.
Aldar pizda.
Na pewno.
Ty, to może robimy kasetkę. Wysyłamy tych żołnierzy.
Eee.
Teraz?
Ja dobrze prowadzę?
Tłumaczyłeś im coś? No skoro psy są zajęte?
No idealnie w sumie. Żołnierze! Do szeregu! Wysiadać!
Zamknąłeś auto.
Zgadza się, zgadza się.
Macie, wysiadać.
Póki są zajęci, wiesz o co chodzi. Możemy...
Teraz tak, powiem, a zresztą ty powiedz naszym żołnierzom, do szeregu i na baczność.
Że...
Słuchamy.
Ta będzie akcja. A gdzie jest Albert? Nie ma Alberta? A jest Albert. No, ten drugi zjeb gdzie był?
Jestem. Dziad się
No, tu jest drugi zjeb.
Tu jest, tu jest.
nie wyczołgał.
Ty to dźgasz ludzi nożem. Dobra, słuchajcie panowie. Jest do zrobienia akcja. A robicie napad na kasetkę. Wchodzicie we dwójkę, szybko grebecie kasetę, wiesz, wyciągacie wszystko, wszystkie kosztowności z kasy fiskalnej i jeśli usłyszycie już gdzieś tam policję jadącą, szybko wybiegacie i chowacie się w krzaki.
To, to dobra.
Nie ma ryzyka, w ogóle nie ma ryzyka opcji.
Okej.
Nóż? Tutaj was, masz nóż dla nich?
Te.
Co?
Który chce opierdalać kasetkę? Może Albert, bo on jest upośledzony.
Mo mogę.
Dobra.
No to trzy.
Schowam hajs w gacie.
Okay. Ale bez tych dogadań.
Same kłopoty, już psiarnia na stracie za mną puściła.
Trzy. Eddie!
Co? Młody?
Siemano!
Siemaneczko, bracie!
Ja pierdolę, kopę lat!
Co ty masz na głowie?
Dobra, panowie, szybciej z tymi czułościami, mamy robotę. Zabieraj ich, jedziemy na jakiś oddalony, oddalony parking, trzeba
Dobra, potem pogadamy, bo jest robota.
Siema.
pojechać.
A do, do, do czego? Do Sandy czy gdzie?
Siadajcie.
Może być Sandy, ja też biorę motocykl.
Jedziemy na robotę.
Albo dobra, biorę voodoo. Prowadź, prowadź, wybieraj sklep.
Czyli ten twój plan, o którym mówiłeś wcześniej, to jest zrobiony teraz?
Ta, ta, no to jest taka szybka akcja, akurat policja jest zajęta z tego co widzę. Mają jakiś pościg, za ten czas chłopaki to są zjeby, znaczy tak ich nazwałem, bo są troszkę nieogarnięci, ale na pewno są wartościowymi ludźmi, którzy mają głęboką historię i tak dalej, ale są zjebami i będą robić kasetkę, będą robić kasetkę, on, nie można im przybić nic im, bo oni mają żółte papiery i jak coś się będzie działo, będą coś, coś słyszeć, to po prostu wybiegną i im się nic nie przebije, że są nieświadomi.
No, wiadomo. <laughs> Okej, a robisz to dla zarobku, czy dla jakiegoś, nie wiem...
No dla zarobku, a my będziemy bezpiecznie z lornetki obserwować sklep, nic tam się nie stanie. Oni też, wiesz, oni pod wpływem emocji na pewno dobrze, dobrze podziałają.
Wow. Tędy jeżdżę, uwaga. Widzisz? Zatrzymał się za nami radiowóz. Ale dobra, już pojechał dalej.
Bo oni mi spierdolili.
Kto?
No oni kurwa, nie ma ich w aucie.
O, cholipka.
O.
Kurwa, szmato jebana.
<laughs> Easy.
To ci oni spierdolili?
<laughs> Nie wiem kurwa, może jakieś supermoce mają przy swojego upośledzenia.
A.
No nieźle. Czyli oni mieli tak, mieli, mieli to zrobić podczas już zrobienia kasety, tak?
Właśnie tak zniknęli, że widzisz.
Chyba za, <laughs> za wcześnie, bo odpalili się.
Dawaj to na pomoc.
Patrz, tam, no tam jest, jest...
Może nie pod prąd. Może nie pod prąd, tu jest psiarni w chuj.
No i co tam Eddie robiłeś? Gdzie ty byłeś przez tyle czasu?
A, poza miastem, za Sandy, mieszkałem u ciotki. Dostałem wyrok na trzy lata. Wjebali mi się na dziuplę moją, gdzie składowałem samochody. No i poszedłem na układ taki, że albo im podam resztę sam siebie, ale w sensie, że czyszczę mi kartotekę, odpierdalam trzy lata, czyszczę mi kartotekę i tam cztery
Sprzedałeś się?
Poszedł na samą ukarankę, samoukaranie.
lata... Ta.
Pod warunkiem, że podam im adresy reszty dziupli. Podałem im wszystkie dziuple, poza jedną. No i tak się tak to ten...
No i zajebiście.
A potem u ciotki wylądowałem.
Ty, chyba Albert biegnie.
O.
Tak, to jest dopiero niedojeb. Poznaj Alberto Eddie. Jeden z największych niedojebów w tym mieście. A nawet nie dostaje zasiłku.
A ten drugi gdzie?
Ku, ku, kurwa.
Ale ty nie taki nie daje, nie daje, ale wygląda jak ty. Coś z tym jest wspólnego?
Nie, ja go ubierałem po prostu.
<laughs>
To nieźle.
O, o, on mi tak kazał się ubrać. Cześć.
Siemanko.
Jestem Arnold.
A Eddie, siemano.
Siema, Eddie.
A ten drugi?
Ed, Ed i Eddie.
Artysta gdzie?
Jest, dobra, jedziemy.
Gdzie jest?
To tam, na drodze.
Nie wbijają ci się jakieś badyle ani kamienie w stopy?
Nie, nie, nie wiem.
Tak na Jezusa walisz?
Z- Zajebali mi buty.
A.
Dobra, ruszamy.
I, i nie mam.
Potrzebujemy jeszcze bryki dla nich, żeby mogli spierdalać, jakby coś się działo.
<laughs> Na nogach spierdalać.
Mam prowadzić?
Ta, prowadź.
Co kto mnie zajebało?
Szybko do sklepu gdzieś tu
Uuu, dawno nie...
Tory, zadupcać.
niedalekiego. Walimy to.
Jadę za, jadę za nimi. Czekaj, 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 czekaj. Popatrz za nami. Kto to jest?
Jakiś kasztan, jedź! Jebany kasztan z drzewa spadł.
On nie, on nie miał dwójki w samochodzie? Nieważne, dobra, jedziemy.
Nie.
Czekaj, to jakim... Podałeś mu jakiś plan? No bo to raczej...
No, wjeżdżają, robią kasetę. Jak będą słyszeć koguty, mają wypierdalać do krzaków, z buta się chować. A my to z lornetki obserwujemy. Zobaczymy, na ile są pojebani.
Dobra, czyli tak, Albert to autysta, a ten drugi to artysta. Tak? Chcecie mieć takie pseudonimy? To sami je sobie wybraliście.
Na pewno to wypali, stary.
Mamy lepsze.
My będziemy z daleka to obserwować, będę słyszał psy, od razu do nich damy cynka, O G do nich zadzwoni. Wybiegajcie, uciekajcie, uciekajcie.
No dobra, nie boisz się, że podpierdolą, kto to powiedział? Kto...
Co ty?
kto...
Kto, kto już uwierzy jakiemuś debilowi, który mówi, że ktoś go zmusił do napadu? No chłopie, to jest niemożliwe.
Okej. Czy masz wszystko zaplanowane?
Nawet jakby tak gadał, to mu nie uwierzą w to.
Okej.
No?
No, gdzie my jedziemy?
No tutaj na ten sklep obok tutaj teraz pojedziemy tymi kioskami.
A, okej, dobra, dobra, jasne, super pomysł.
To, to dobre.
Do biegu, żołnierze, do biegu, artysta, ty na czatach, ty opierdalasz kasetkę, szybko.
Okej.
Ku, kurwa!
Okay. Słuchajcie, panowie, jak coś się będzie działo, będziecie słyszeć, O G, O G, O G do was zadzwoni i wybiegacie ze sklepu i się tu chowacie w krzaki po prawej.
Ku, kurwo, kasetę!
To on już robi. Spierdalamy. Obs- obserwuję z, z dachu.
Zamknę sobie auto.
Mój wóz, mój wóz!
Dobra, dobra, szybko, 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 idź, idź, idź.
Ej, no, Eddie!
Ach, dawajcie, z tyłu podstawiłem auto. Ach, wow!
Ty, a dałeś im wóz?
Ech, nie no, będą spierdalać na nogach.
Tylko musisz im zadzwonić. Myślałem, że będziesz troszkę dalej i dasz im cynę, jak psy będą jechać.
No nie, to artysta stoi na czatach.
Tak? Okej, oni na pewno wiedzą, co mają robić?
Tak, powiedziałem im, że jakby przyjechały psy, a nie zdążyliby wybiec, to mają udawać zakładników. Stary, to są dwa zjeby, no myślisz, że...
Myślę, że się uda.
Masz tą lornetkę?
Ta, czekam aż przyjadą psy. Nie wiem, z której strony mogą najechać. Stamtąd?
Będą jechać z miasta, no. Na pewno.
Czyli stamtąd? Tam?
Ci, ci za nami.
Dobra, będę wypatrywał.
Tam.
Myślisz, że zdążą?
Mają dwie minuty.
Ta.
A już minęła minuta.
Mają dwie minuty.
Minęła już minuta.
No to powinni zdążyć, jak się sprężą.
Żeby się potem schowali od razu w krzaki. Oni chyba zdążą w ogóle to zrobić.
Dobra, odpalimy im po stówce i sobie weźmiemy resztę.
Tak, tak, kasa jest nasza, bo my robimy jakby zamówienie, tak? Oni dostali tylko instrukcję, wiesz, to, to wyciągnąć z kasy pieniądze to jest najprostsza rzecz, a plan dobry, <laughs> aha, to jest <laughs> nawet nie połowa sukcesu, to jest cały sukces.
Ten plan jest, no, jest, jest nasz autorski, no nie?
Tak. Na razie czysto, nic nie widać.
Czyściutko, powinni skończyć lada moment.
Jadą!
Jedzie coś. Schowaj się, schowaj.
O, dzwoń do nich, dzwoń do nich, dzwoń do nich, dzwoń do nich.
O kurwa, psy.
Odjechały już, o kurwa.
Ja wiem.
Dwa radiowozy.
<laughs> Ty nie wybiegli jeszcze. Artysta zjeb miał stać na czatach.
Dlatego pytałem, czy im wytłumaczyłeś.
No wytłumaczyłem im cztery razy nawet jak jechaliśmy.
Jest radiowóz, jest chłop na motocyklu, mają bronię, jest tylko ich we dwóch.
Ty jakby podwiózł im zajebać radiowóz?
Ty, bo ej, a jakbyśmy... Tak, tak, jakbyś podbiegł i... Mo mo motor ma zniszczony, motor się kopci. Ukradnij mu radiowóz. Ty, pusto jest.
Dobra, dawajcie.
Weź się do środka.
Dawaj, dawaj, dawaj.
A ktoś biegnie, ktoś biegnie, kto to biegnie?
Yy, kurwa, to jest artysta.
Próbował zajebać, ale... <laughs>
Musicie zajebać. O, czemu nie zajebał?
No bo zamknięty był.
Ja pierdolę, przecież drzwi są otwarte.
<laughs> Ale nie ma kluczyków w środku.
A gdzie jest tamten?
Nie wiem, kurwa. Ale jak oni wybiegli? Kiedy oni wybiegli z tego sklepu?
Nie wiem, może gadaliśmy. A gdzie jest ten kurwa Albert? Weź do niego dzwoń.
Nie wiem, bo ja go przeszukują czy coś.
A, a tamten dobry chciał zajebać.
Ktoś wybiega.
Wybiegli, tak, pusto jest, nie było go tam.
Ty, ktoś tu chodzi. Słyszycie?
No ten, to ten pewnie artysta debil nas prowadzi nas kłopoty jeszcze. To zdążył, to Albert zdążył.
Schowałem. Napisz mu es em es a, O G.
Skontaktuj się z nim.
Mieliśmy za takich idiotów, a nawet nie wiedzieliśmy, kiedy wyszli. Jebani, dobrze są.
A.
Następnym razem nie wchodzą do banku.
Ty może on rzeczywiście w tych krzakach gdzieś siedzi. Nie odbiera. Chuj wie, co tam się dzieje.
Czekaj, zapytam artysty. Kurwa, Albert śpi na ladzie. Wybiegł.
Wypuścili go, puścili go! Ten Albert biegnie do banku gdzieś. Wyszedł z policjantem, ale jak go wypuścili?
No bo on kurwa spał.
Jak spał?
A tak, bo on się kurwa, jak, jak się stresuje, to idzie spać.
Słuchaj, słuchaj. On powiedział.
Ej, sypał. Daj, daj. Cicho. Dobra. Spierdalamy stąd.
Nie, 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 stój, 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 stój. On naprawia motocykl. Chodź tu, kurwo, artysta.
Artysta zjebie.
On naprawia tylko, naprawia tylko. Cichutko, cichutko.
Ty, tam są nasze wozy za garażem.
Dobra, ale on chodź do garażu, nie spinaj, że przecież mogą tu stać. Nie zrobiliśmy nic złego. Ej, to co, on ojebał tą kasetkę, czy nie? Chowaj łeb!
Eddie.
Schowałem.
Ty stoisz, kurwa.
Pies stoi plecami do nas.
Kurwa, kucnij, żeż do chuja!
Ale
<laughs>
Nie, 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 tak, tak.
Nie tam, nie tam, nie tam, nie tam.
Nie tam!
No to jest z nami się. Bliżej, bliżej, podejdź. <laughs> Halo.
Ile ma kasy, spytaj.
Masz kasę? Masz kasę? Ale masz kasę czy nie? Ile? <laughs> Dobra.
Ile ma?
Ale masz wszystko.
U L A N I E C dwa rzucił pięćset pokeboli na łeb.
Dobra. Siedź w krzakach, siedź w krzakach. Na razie.
Zbanuj tą kurwę Daniela, bo znowu spamuje.
<laughs> Dobra, wyciszę go, co?
Siedem koła.
Dalej spałuję. Ile ma kasy?
Siedem koła.
Siedem koła? Dobra, świetnie. Przynajmniej pięć leci dla mnie.
To chyba cię pojebało.
No co kurwa? Ja wymyśliłem to wszystko i powiedziałem, żeby teraz to robić. Ja wymyśliłem sytuację. Plan jest mój.
Dwa dla mnie, dwa dla ciebie, dwa dla Ediego.
Ja nie, nie, ja, się, ja dopiero co do miasta przyjechałem,
Bo to nie wypadnie.
Stary, na klamkę zbieramy.
pokój.
Ogólnie siódemka powinna lecieć w ogóle do mnie.
To chyba cię pojebało.
No mówię ci poważnie, siódema leci do mnie, ale powiedziałem, dobra, jak będzie pie...
Dobra, idę się sprzedać psom.
Dobra, poczekaj, po trzy i pół się podzielimy.
<laughs> Pięć, cztery, a ja biorę trzy.
Co ty pierdolisz, O G?
Ja biorę cztery i pół, tak?
Cztery, a ja trzy. Bo jest siedem. No z...
Dobra, no i umowa.
chyba, że jest siedem z hakiem.
Umowa stoi, cztery trzy. Dobra, gdzie jest ten twój Albert? Gdzie on jest? Potrzebuję tego szmala, jak będą klamki, będziemy mogli robić jeszcze lepsze akcje.
<laughs> Dobra.
A teraz trzeba Albertowi jakąś odznakę dać dobrego gangstera, bo świetnie mu poszło.
A ty artysta zjebałeś po całości.
Tu, tutaj jest, tutaj są psy, tutaj są psy.
Jak to?
Tutaj w garażu.
W garażu są? Nie no, artysta, dobrze ci poszło, próba kradzieży radiowozu, ale spokojnie, możemy to do perfe- dopracować jeszcze, bardzo dobrze.
Zostawiliście.
Ciebie nie widzieli, za chwilę kolejna akcja. Spokojnie, to naprawia tutaj. U mechanika, spokojnie, poczekajmy, cierpliwości. Pieniądze już mamy, zadanie zostało wykonane. A.
Jak coś, to gramy tutaj w kości.
Nogi mi już cierpną.
Dawaj, trzymasz w górze.
Co?
Kurwa, on co on tam robi? Czekajcie.
Logan!
Ja pierdolę, oni w dwójkę nad motorem się patrzą i patrzą się, patrzcie. Ja pierdolę, jeden z drugim, oglądają motor, dzwonią.
Dobra, dawajcie teraz.
Cicho, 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 cicho. Bardzo cichutko.
Nie idzie swoim?
Pojedzie Eddie za nami.
Gdzie artysta? <laughs> Nie masz artysta. Gdzie on kurwa jest?
Dobra, utkaj łeb, spokojnie. Gdzieś tu się chowa.
<laughs> Gdzie jest Albert?
Jedziemy stąd. Dobra, od- oddalmy się, z Albertem się zaraz skontaktujemy.
Jedźmy do tego pubu może, co? Tu nieopodal, Sandy.
Tak.
Prowadź, jadę za tobą.
Dokładnie, powiedz Albertowi, żeby się kierował w stronę baru.
Albert nie odbiera.
Może znowu zasnął. Może wydaje nasze siedem koła.
Kurwa. Może to była jakaś wtyka. O, halo, gdzie jesteś? Zaraz tam będę. Dobra, idźcie do baru, ja zaraz przyjadę z Albertem.
Dobra, sprawdź, czy ma całą kasę. No i git, czyki flopa, jeszcze drugi taki sklep i mamy klamkę. Tak się składa, że mam dostęp do każdej broni palnej w tym mieście.
Markus się odnalazł?
Ta, Marco i Rodrigo. Czekajcie, mam wezwanie, poczekajcie chwilę. Zaraz będę, zaraz będę. Cztery kilometry. Z niego się kopci, czy mi się wydaje, że taki dźwięk wydawał? Potrzebuję taksi pod zajazd taksówek? No ktoś go zgarnie na pewno, kurwa. Nie przeczytałem wiadomości. Jebać to. Pod zajazd taksówek na pewno myślałem, że gdzieś tutaj przed miasto jeszcze. Nie sprawdziłem.
Siema.
Cześć, cześć!
Siema, jak tam? Nie, że ci się udało, powiem ci.
Dzięki.
Albert, masz kasę?
Mam, dałem o, O G.
Co tam masz, O G? Uhuhu, nieźle. Cztery i pół fufsa.
Specjalnie dla ciebie.
Nice.
Ja sobie dwa i pół zostawiłem.
Dobra panowie, pierwsze zadanie wykonane, zdobyliście pierwszy poziom rzezimieszka miejskiego. Od teraz możecie robić kasetki, oczywiście z nami i mieć dostęp do naszych tajnych planów.
X U L A N I E C dwa rzucił sto pokeboli na łeb.
Super. I ja za zasnąłem.
Zmień, gdzie coś rzucą.
Właśnie, jak to w ogóle było?
Brawo.
Jak to wyszło?
No nie wiem, no tak jak kazaliście, nożem w kasetkę na, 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 nawalałem i po-, potem się zestresowałem, z-, zasnąłem. Potem mnie po-, policja obudziła.
O kurwa. <laughs> No dobra, ważne.
Dałem im nóż i po-, powiedziałem, że znalazłem na, na parkingu tam, gdzie wcześniej jakiegoś policjanta.
Ale nie sprawdzili ci kasy, nic?
Podziababali.
Hmm, świetnie.
Nie, nie.
Napijmy się czegoś.
Kazali spierdalać.
Okej, no to nieźle to wyszło.
Wziąłbyś mi, Logan, wodę?
Jasne. Proszę o to pana woda. Pij pasę.
Dziękuję, mordziu. <laughs>
No, bo powiem ci, obserwowałem to wszystko z, z lornetki i myślałem, że uciekłeś, a tu takie
Mówię po piwko.
Oh.
jajca.
Chciałem, ale
No dobra, doświadczenie już mamy, doświadczenie. Artysta też dobrze tutaj podjął próbę kradzieży radiowozu.
Wydaje mi się, że... Wydaje mi się, że gdybyś nie zasnął, to by mogło nie wyjść.
Mhm, wszystko spontanie, to jest najlepsze. Spontaniczność, to jest to.
Hmm.
m- muszę se skołować pa papiery żół żółte, żeby mieć przy, przy sobie.
Nie wiem, czy nawet potrzebujesz.
O, najlepiej, no na pewno byś nie potrzebował, od razu by się pokapowali, co z pięć.
Znaczy...
Ale warto iść do urzędu.
To widać, to widać, Albert.
Do urzędu mu można coś skoczyć, może jakąś wizytówkę, czy jakiś specjalny żółty paszport, czy dowód osobisty. Wiesz, o co chodzi, żeby to prawnie było wycyskane.
No.
Ty, a ty siwy artysta, słuchaj, nie gonią ci psy przypadkiem?
Słucham?
Ta akcja z tym kosą, wszystko czysto?
Nie, nie. Straszyłem się.
Dobra, schowałbym ten pekiel pieniędzy na chatę. Spadamy na główny?
Tak.
Dobra, jedźmy stąd.
Nie.
Eddie, poprowadzisz moją furę?
Prowadzę.
Dobra, Logan, to...
I tak muszę...
Co?
Pojedź moją furką może, czy chcesz swoją jechać.
Muszę wejść w ko...
Ja się muszę kimnąć lekko, a co?
No to...
A co, chłopaki nie poprowadzą? Artysta pewnie po poprowadzi. Poprowadzi coś.
No, to poprowadź artysta. Jak rozjebiesz, to cię zajebie.
No spokojnie, jedziemy na główny parking.
Okej.
No i widzisz, pierwszy skok, pierwsza kasetka, tak jak ci mówiłem. To jest prosty plan. Cztery i pół kafla brudasu zarobione.
A rąk mi przy tym nie brudzisz. Coś genialnego.
Dokładnie. Mhm. Albert i artysta się jeszcze przydadzą. Ej, ej, duet.
<laughs>
A właśnie, Eddie, zapodaj mi swój numer telefonu.
Mhm.
Dawaj. No była kasetka, była, ale co drugiej nie może być?
Czekaj, nie będę... Jak, no, jak dojedziemy, to ci podam, bo nie pamiętam w sumie.
Dobra.
A nie chcę bawić się telefonem przy jeżdżeniu. O, postanowiłem wrócić do miasta, a to już taka akcja. Miałem zacząć wszystko od nowa, wiesz, na legale, wszystko czyściutko, bez żadnych ekscesów, no ale...
No spokojnie, początek. Ja bym teraz się już skupił tylko na utrudnianiu pościgu, czy na przykład Albert tamte będą robić kasetkę, a my delikatnie tyłem tiru na przykład będziemy wjeżdżać w jakąś lukę, żeby oni mogli uciec. Wszystko czyste rączki, zajebisty biznes, nic za ciebie nie mają. Zaopatrywać ich w broń, wszystko i mieć zajebistą kaskę z tego.
No, ale wciąż nie wiem, co oni by zrobili, gdyby ich tak naprawdę jakby coś odpukać miało nie wyjść.
No przecież nie rozjebaliby się, stary, to jest Albert i artysta.
Wiesz jak jest, nie jeden tak mówił.
No i elegancko.
Siemka.
Siema, co to za siwus?
Siemano.
Jaki siwus?
Aha.
Nie, ja tu jestem, ja jestem Peter Bon, rapuję, też mogę ci też opowiedzieć niezły bon, wiesz o co
A,
Dawaj,
chodzi.
Peter Bon, jasne.
zarapuj coś.
Ta, zarapować?
O G, O G.
No, no, no
O, o, garnu.
Furę zamknij, zamknij furę.
dobra, no to... <clears throat> Dobra, dobra, to tak.
Zamknij furę, bo jak zacznie rapować, to spierdoli.
Yo, yo, tu Big Peter, ale mówi Big Pete. Ostatni co do mnie fikał, nagle znikł. A może zniknął? Chłop raczej fiknął. Ej, robię rap, każda chce być moją dziwką. Płatki z mlekiem i głęboką miską. Gdzie ten gangster? Na mój widok chyba prysnął, bo się mnie boi, ja się nie dziwię. Z menelami napierdalam się po jednym piwie. Myślę, że wam pokazałem moje skillsy. Dzwońcie po suki i bierzemy razem pilsy, jo. A co wy na to?
Świetne, świetne. Idę odnieść kasę, zaraz będę.
Y, ja to się nie znam.
Dobra, otwieramy tutaj wariata. Magazyn, otwórz ekwipunek, cztery i pół dzięcioła schowane. Okej. Mamy ile? siedem trzy pięć siedem, czyli brakuje nam trzysta osiemset, a dokładnie trzysta siedemdziesiąt pięć.
trzy tysiące siedemset pięćdziesiąt. trzy siedem pięć zero do klamki.
Nieźle go szkolisz, młody.
Ej, fajne te chusty macie w ogóle. Może, może powinienem sprzedać te moje okularki za trzy dolary kuźwa z chińskiego marketu, co? Też taką chustę załatwić.
Ty w ogóle wyglądasz, jakbyś wyskoczył z jakiejś meliny, stary.
Dobra, ktoś chce może kupić klamę?
A za ile? Jakie pieniądze?
dwadzieścia tysięcy brudasów.
Kuźwa, ja mam same czyściochy.
A czyściochów ile masz?
Dychę.
Haha, to za czyściochy to dwadzieścia pięć czyściochów.
Kuźwa, chyba będzie...
No.
Wiesz, że jeszcze, wiesz, wiesz, tu gadamy? Wzywam jabłuszka profesjonalnie,
Ale jak za...
Kola.
pomarańczki takie jędrne.
Dokładnie, idź na robiuszka i ogarnij.
Wow!
No, nawet niedługo planuję zostać taksówkarzem, miałem się umówić z jakimś chłopem, pisał mi, że zaraz będzie.
Oblałeś mnie.
Na taksę miałem iść. Za dwa koła miał mi sprzedać taksówę, ale coś frajer
Ła!
Ale to już bez przesady, bez przesady.
tutaj... Yy...
Prosta sprawa. To jak zarobisz, to się odzywaj.
Pięki.
No, wiadomo. A jaką macie, masz tę, te, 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 te pi, pi, pawkę?
Hmm. Wydaje mi się, że
Pi, pa, pawkę?
Różne.
jesteś kurwa wtyką.
A, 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 a takie, takie, to, to, to taka, co strzela, tak wiesz, taka prosta.
Za dwadzieścia pięć koła to masz podstawową klamę zwyklaka. A jak chcesz coś mocniejszego, to czterdzieści tysięcy.
Wstawaj, Albert, nie martw się.
Ale w pierwsza klasa, no.
A powiedz mi, jakbyś miał może coś takiego, nie, że mógł sobie jakieś brudasy ogarnąć, wiesz, znasz jakieś takie coś?
Pierdolę.
O, słabo z tym stoi, wiesz o co chodzi?
Słabo, no, bo ja to bym z chęcią, chyba, no może, nie wiem,
Ciężka sprawa.
O G.
jakiś kolejny freestyle mógłbym
Wstawaj. No?
O G, chodź na chwilę bajerę.
nawinąć, to może ktoś by, może ktoś by się zgodził, cholera. Nie wiem, jest tam raperem, no ten, tego, yy, no.
Ja. Co się dzieje, Albert?
Pobił mnie. Au.
Wstawaj, boś go oblał puszką.
O, przypadkiem.
Te, co w lombardach małolaty kradli i sprzedawali w lombardzie.
Ja nie mam o nich żadnych informacji.
Co z tobą, Albert?
Nie masz? A nie masz kogoś, kto ma i takie informacje?
Chodź, chodź.
Średnio.
Będzie potrzebny, jeżeli chcemy wszyscy zarobić naprawdę w chuj siana.
Ta, potrzebny jest ten telefon, kurwa, jebany lombardowski.
Wypierdalaj, artysta! To nie rozmowa na ciebie.
No, okej.
No dobra.
Ale może oni będą coś wiedzieć, stary. Przewiń to, kurwa, Albertowi sprawę, może coś wie.
Nie lepiej zamiast utrudniać pościgi do miejsca rabunku wymyśleć jakieś roboty drogowe czy coś, a
Wiesz, gdzie są... On nawet nie wie, co to jest telefon, kurwa.
Wiem, mam, mam.
rabować tak
No, roboty drogowe, dobra
No
miejsce, gdzie
opcja.
teraz już wie, ale na początku nie wiedział.
prowadzi tylko jeden trop.
Albert, zobacz artystę. Podejdź, pomóż mu, bo on taki biedny siedzi.
Dobra.
Słuchajcie.
Potrzebujemy tego telefonu.
Potrzebujemy telefonu i potrzebujemy jeszcze zarobić na tych zjebach.
No to właśnie słuchaj.
Znaczy zjebach, Alberta lubię, no ale jest zjebem.
Zdo, zdo, zdobędziemy telefon, zdobędziemy telefon, troszkę zarobimy.
Tylko jak zdobędziemy telefon, ty? Kto będzie wiedział o telefonie?
No właśnie. Powiedziałbym, że jak najszybciej, ale no to jest raczej na ten moment.
Jedynie taki telefon może być na przykład policjant, jak komuś zarekwirował. Więc jedyną słuszną, ryzykowną rzeczą jest napaść na policjanta, który może mieć dostęp do tego telefonu. Machy, kurwa, porywasz frajera z posterunku, nie? I ciśniesz po nim. Tylko to jest mega ryzykowne, bo jak wpadniesz, to no jest przypał.
Tutaj wygięty z tyłu.
No to od czego mamy naszych kumpli?
Ej, czemu koło fury mi tam chodzi?
<laughs> Co ty myślisz, że oni wejdą na, na, na koncert?
Ej, garnuchu, nie kręć mi się koło mojej fury, kurwa, bo ci przebije płuco.
A, to twoja... Nie, nie, nie.
<laughs>
Będziesz miał o czym nawijać.
Nie, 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 to przypadek. Ja, ja, ja tak... Nie, ja tam tylko
Przybili mi
Kurwa.
patrzyłem.
płuco! Oje!
Ja tam tylko patrzyłem, bo myślałem, że...
Dobra, dobra.
A, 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 a kostkę skąd można ogarnąć właściwie?
Kostkę za pięć koła, chyba że mogę teraz się może nie za darmochę, jeśli dalej będziesz się tutaj, kurwa, kręcił i szukał kłopotów.
Panowie, nie widzieliście kurwa czarnego Waszyngtona?
A.
Czarny Washington?
No widzieliśmy.
Gdzie?
Nic nie widziałem, bratku.
Ale potrzebujemy czegoś w zamian.
Czekaj, mam wezwanie na taksówce. Kilometr stąd, zaraz będę, Eddie. Dobra, szybki kursik. To pod zajezdnię taksówek ktoś zamówił? Co jest grane? Uber taxi! O, siemano, to ty!
Jo, jaki ja?
O, kojarzę cię z zielonej dzielni.
No okej.
Gdzie jedziemy?
Co za taksi?
No teraz znowu Uberze robię, jeszcze nie mam licencji na profesjonalną taksówkę, więc jeżdżę tym złomem. Muszę dozbierać jeszcze tysiąc dolarów.
Dobra, kumam. Weź mi podrzuć koło forum do sklepu.
Forum do sklepu, a masz tu telefon, wiesz gdzie to jest dokładnie? Uuu! Dobra, wiem gdzie to jest. Dobra, jeszcze pół kilosa jesteśmy na miejscu.
Faktury nie wystawisz?
O, faktury jest ciężko, ale za to, to, to był niedaleki kurs, to będzie dwieście dolców i starczy.
Dobra, skoczę. Czekaj.
Dobra.
Trzymaj, zabrakło mi dwóch dolków.
No dobra, niech będzie, dzięki, do zobaczyska. No i gdzie jesteście?
No jedziemy z więzienia z Jaguarem.
Z więzienia, a gdzie reszta chłopaków? Ty, Alfred mi wysłał, że on idzie dobra, dobranoc mi napisał.
No tak, mi to samo.
Dobra, pewnie gdzieś się zawinął.
Co?
Co?
<laughs> Nie, nic, Logan, bo ja tu gadam przez telefon, tu jeszcze gadamy jakieś...
Dobra, ja czekam na głównym jak coś.
Dobra, nieważne, na razie.
Czekam na głównym, elo.